Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino8, a w dzisiejszym odcinku bardzo szybkie info. Po pierwsze mamy 2024 rok. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, łapę w górę. A tak serio? Nie, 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 nie. Po pierwsze zostawcie suba, łapę w górę, to jest fakt. A po drugie lecimy z najgrubszym rokiem wszechczasu na polskiej YouTube'owej scenie z GTA V Online i nie tylko, nie ograniczamy się tylko do GTA V Online, ale to mniej więcej będzie tak 3/4, jeśli chodzi o cały content. Ale powiem wam tak, nie macie z kim grać napadu, nie macie kasy w GTA 5 Online, nie chce wam się grać samemu, macie Discorda, macie mego Instagrama. Wbijajcie, obserwujcie, mam dobre newsy, wraca jedna z większych legend. Szeregowy będzie w tym roku, będzie do nas wracał. <laughs> Haha, szeregowy na YouTubie będzie, widzowie. Bardzo się z tego powodu cieszę, jak wiecie, z szeregowym bardzo dużo czasu spędziłem, nagrywając wszystkie odcinki dla was, który będzie w tym roku naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Już na ten moment mamy 2 stycznia, mamy na kanale 50 tysięcy wyświetleń w ciągu 2 dni. Więc mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, bo naprawdę bardzo, bardzo grubo ten rok się zaczął i będzie jeszcze, jeszcze grubiej. Mamy bardzo grubą współpracę, mamy bardzo grubych partnerów, jeśli chodzi o rozwój, będą i Pace of Cardy, i doładowania, i jakieś randomowe nagrody, nie wiem, blik na telefon na Instagramie, nie wiem, tak pstryk, ktoś ogląda relację i nagle wybieramy, nie wiem, 3 osoby, które dostają po, nie wiem, stówce, 2, 3, więc naprawdę będzie grubo. Rozbudowujemy ekonomię na Discordzie, będziecie mogli sobie kupować jeszcze bardziej, jeszcze więcej fajnej kasy do GTA 5 online za głupią aktywność na czacie, nie wiem, wyślecie mema na czacie z memami i dostajecie, nie wiem, 20 tysięcy wirtualnej gotówki na Discordzie, za którą możecie sobie kupić, nie wiem, 3-4 miliony do GTA 5 online, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo grubo. Mam nadzieję, że będziemy nagrywać jeszcze z innymi twórcami. Możecie pisać w komentarzach, jacy to są twórcy, jak coś tam nie wiem. Wiem, że glitche też będą czekać na kopiowanie, będą i przede wszystkim będą sprawdzone kopiowania. Nie będziemy spamić wszystkimi glitchami, jakie to miało miejsce u większości osób. Będą same bezpieczne, sprawdzone glitche, bez totalnie możliwości na bana, bo bardzo dużo osób dostawało resety konta, ja też dostałem reset konta, mam zaledwie bańkę na koncie, ale <laughs> flota jeszcze jakaś tam stoi, więc mamy fajne parę lewych kont, gdzie będziemy testować te glitche i może będą z opóźnieniem, może będą krócej działać, załóżmy z 3 dni do 1 dnia, max tam 1,5, 2 dni, ale chociaż będą bezpieczne, nie będziemy spamić, żeby wiecie, zasięgi, wyświetlenia.
<laughs> Nie, przede wszystkim to widzowie mają się fajnie bawić, a ze stratą konta to chyba żadnej zabawy nie będzie. Więc jak już wspomniałem, sub, łapa w górę i to będzie najgrubszy rok na polskiej scenie, jeśli chodzi o GTA 5, ale bez was to się nie uda, więc każdy wbija na Discorda, Instagrama, subskrybuje kanał i elo widzowie, <laughs> i czekamy na szeregowego.